Cześć, dzisiaj jesteśmy w strefie akcesoriów funkcjonalnych. Ja jestem Wasyl, produkt manager akcesoriów meblowych i dzisiaj poznasz, które produkty sprawią, że Twoje meble to są solidne i stabilne konstrukcje. Teraz o marce Smart. Marka Smart była stworzona przez firmę VIYAR i była stworzona po to, żeby zadbać o maksymalną konkurencyjność Twoich projektów. Mimo budżetowego charakteru dbamy o to, żeby poziom jakościowy odpowiadał Twoim oczekiwaniom i też asortyment był maksymalnie elastyczny i szeroki. W szafkach górnych znajdziesz podnośniki gazowe oraz ociekacze w różnych kolorach i też w różnej mocy. W dolnej części kuchni znajdują się kosze wysuwne oraz karga różnej szerokości i w kolorach czarny, biały i chrom. Ta część ekspozycji łączy ze sobą wkręty, śruby, konfirmaty, złączki meblowe oraz podstawowe zawiasy i prowadnice Smart. W tej strefie system Joker zwraca na siebie szczególną uwagę, ponieważ to jest bardzo elastyczny system do utworzenia garderoby wewnętrznej albo nawet stref komercyjnych. Najbliżej do Ciebie nieprzypadkowo znajduje się wyspa z niezbędnikami meblowymi, takimi jak cokoły, kątowniki i nawet po zawieszki meblowe oraz zaślepki. Centralnie wyeksponowana jest marka Italiana Ferramenta, której jesteśmy oficjalnym dystrybutorem. Współpracą z Italiana Ferramenta jesteśmy bardzo dumni, ponieważ to jest jedna z czołowych marek produkujących akcesoria meblowe. W bardzo ciekawy sposób pokazujemy tutaj łączenie blatów meblowych bezpośrednio w elemencie, podnośniki gazowe, kraby oraz zawieszki ukrytego montażu Libra od marki Italiana Ferramenta. W dolnej szufladzie znajdują się akcesoria uzupełniające, takie jak podpórki półek, push-to-open i inne podnośniki gazowe. Troszeczkę wyżej znajduje się system linkowy Kiaro Easy oraz designerskie zgrabne zawiasy Kimana Skin. I na koniec wytrzymałe stopki Integrato od Italiana Ferramenta. Zapewniamy szeroką dostępność produktów na stanie, profesjonalne doradztwo i możliwość zamówienia przez naszą stronę viyar.pl, VIYAR Pro, ale też telefonicznie. Zapraszamy do naszego showroomu od poniedziałku do soboty od godziny 8 do 17, ale też wszystkie niedziele handlowe. Do zobaczenia w strefie akcesoriów funkcjonalnych. Cześć!